Siema ludzie! Spójrzcie, co trzymam w ręce.
Berło z chińskiego bazarku?
Eee, nie. To jest magiczne berełko od czarodziejki.
Magiczne!
Jak im to udowodnić, że to prawda? Już wiem. Słuchajcie, przyjaciele. I nie, przyjaciele. Wypowiem teraz magiczne zaklęcie. Hokus pokus czary mary.
Na ten znowu swoje.
Wino dajcie, a jak nie, to spierdalajcie. Jakoś dziwnie się czuję. O mój Boże, wyrosły mi cycki!
Mnie również!
Co tu się dzieje?
Kupiemy to natychmiast odwrócić.
Tyle, że ja nie wiem jak!
To po cholerę mówiłeś to zaklęcie!
Nie wierzyliście mi! To teraz macie!
Żebyś ty sobie leciał w pysk.
Spokojnie, Mikołaj! Ej, skąd ja miałem wiedzieć, że ta różdżka potrafi czarować?
Chińskie bazarki są zawsze podejrzane!
No nic. Proponuję poczekać, aż sprawa sama się rozwiąże.
Boże, to ja sobie to majtek!
Mogę ci zawsze pomóc.
Panu już podziękujemy! Chodźcie, idziemy!
Hej, spokojnie, Iwan.
Tak, słonko.
Chcesz to teraz zrobić?
A mamy jakieś inne wyjście?
Nie, nie.
Mela, raz, dwa, trzy, ciągałem bokserki!
W porządku.
Raz, dwa, trzy!
Ja na serio gumam!
Ja również!
Zawsze chciałem mieć cycki. I taki seksowny tyłeczek.
Możesz nie ratować po pomieszczeniu.
Nie, nie mogę. A ty, Mikołaj, pokaż, co tam masz pod bluzeczką.
Nie ma się dotąd.
No cóż, chyba będę musiał to zrobić.
Nie!
Jesteś płaski jak deska.
Tak jak ty kwadrans temu.
Widać, że bogowie zesłali mi ten dar w postaci wielkich kobiecych piersi.
To kurwa? Jedni sobie
Dobra, chłopaki. Znaczy, dziewczyny, dziewczynki, psiapsiłki. Błagam, niech to się skończy. Poszła se! Musimy coś wymyślić.
Proponuję pójść na lody.
I też kupisz?
Jasne.
Czy wy możecie się skupić?
Darek, który to wziąć?
Tak, weź.
Proszę trzy lody o smaku truskawkowym.
To będzie dziewięć złotych. Jesteś taka ładna. Mógłbym poprosić cię o numer?
Ej, łapy precz, ona należy do nas.
Ona miała taki niski głos.
Ma ktoś jakiś pomysł, aby to odczarować? O czym on gada? Czyli jak zwykle.
Ja zawsze w tym trójkącie muszę myśleć. Trójkącie? Nie to miałem na myśli!
Ale się boję!
Dobra. Jak przyjemnie.
Wjazd na chatę! Rozebrałaś się już?
Iwan, co ty tu?
Masz dużego!
Ty za to go nie masz! Dobra, Iwan, koniec tego srania się. Odczaruj nas!
Ja na serio nie wiem jak!
W takim razie poproszę Jamesa, aby zrobić B D S M w piwnicy.
Dobry Boże, proszę nie! Pięć. Muszę sobie przypomnieć. Hmm.
Co się tak na mnie gapisz, jakbym ci ojca naleśnikiem zabił?
Już wiem! Hokus pokus, czary mary! Twoja stara to twój stary!
Znowu jestem sama.
Ja również.
Moje cycki zniknęły!
Iwan, mówi się piersi albo biust.
Moje balony!
Może lepiej poproś Jamesa o to B D S M.
Darek, nie zrobisz mi tego!
Owszem, zrobię.
Moi koledzy mi mówili, że ktoś tu był niegrzeczny. Chyba zasłużył na to, aby zbiczować mu dupę batem.
Nie, nie, nie!
Zasubskrybujcie mój drugi kanał! P S! Link do niego w opisie!